Kochajcie teatr, a nigdy was nie zawiedzie.
Witam was serdecznie. Dzień dobry.
Bardzo serdecznie na 17. turnieju teatralnym zorganizowanym przez Zespół Szkół im. Jana Henryka Dąbrowskiego w Sławnie.
Turniej teatralny to szczególne święto naszej szkoły. Teatr w wykonaniu naszej młodzieży zawsze wyzwalał wiele emocji u wszystkich, którzy się z nim zetknęli. Zmuszał do refleksji, podpowiadał, co myśli, czuje, czego oczekuje młody człowiek. Co go śmieszy, a co irytuje. Jestem przekonany, że dzisiejsze spektakle nam to powiedzą. Nie ma wśród nas takiej osoby, która by powiedziała, jak jeden z bohaterów filmu Miś Stanisława Berei: w życiu bym do teatru nie poszedł.
Pani, ja chciałam prosić, że ja od pierwszego już pójdę sobie.
Co ja?
Pójdę sobie.
Ani mi się waż! Mela, Hesia, Felicjan!
Mówię ci, poszła!
Gdzie byłeś?
He?
Gdzie byłeś do tej pory? Nazwisko po kawiarniach i spelunach uczył.
Było mnie karmić kaszką Nestle. Zresztą nie martwimy się pani Duszka, co ja mam z wami robić? Żyjemy jak ostatnie snoby.
Ciężkie czasy. Nie ma pieniędzy na przyjęcia.
Widzi mamcia, człowiek jest zwierzęciem towarzyskim. Musi od czasu do czasu myśl wymienić. O, myśl, myśl, to wielkie słowo.
Żadnej moralności, żadnych zasad.
Żadnego teoretycznego płaszczyka. Jak mamcia?
500? A, to ojciec ze szkoły ateńskiej.
Felicjan, no weź się oderwij w końcu!
A nie was wszyscy diabli!
Strasznie bez stresu. Strasznie szybko minęło w ogóle to wszystko. No, 45 minut, a to już.
Jest piątek, 26 lutego 2010 roku. Rozpoczął się 17. turniej teatralny. Przed chwilą obejrzeliśmy spektakl klasy drugiej A Moralność Pani Rózgi. Przed nami drugi spektakl 17. turnieju teatralnego Świętoszek Moliera.
Synowo, nie spiesz się daremno. Nazbyt zadajesz sobie trudu ze mną.
Uchybić pani na myśl nie przyszło nikomu. Cóż dziś panią matkę razi w naszym domu? Czerstwi i rumiany.
Bieda.
Mówmy spokojnie. Powiedz pan, czy to żart, że córkę z tym bigotem chcesz połączyć sadło?
Proszę panny hamować języka swawole.
Jaka miękka materia, to syf.
Proszę, niechże mi pan zostawi łaskotek
Z niebem dać radę jakoś sobie można.
A to jest, muszę przyznać, młodszy, kto się zowie.
Przeszkodzi nam tu obecność niczyja.
Hola! Mniej bądź spieszny w swej miłosnej chętce.
Tą dobroczynność chcecie obrać z mienia, by nie stanęło ci na drodze do zbawienia.
To najśpieszniej działać tutaj każę. Przyjaciel mój, oddany mi w każdej potrzebie, zdradził przede mną pewien sekret stanu ważny, w którym wniosek mieszczę, że trzeba byś ucieczką chronił się dziś jeszcze. Wszystko biorę na siebie. Jestem pana gotów dowieść w miejsce bezpieczne od wszelkich kłopotów.
Słowo zachęty rzuciłeś łaskawe.
Bardzo dobrze.
Fajnie. To cudownie.
Sam pan widział.
Świętoszek?
Nie czułem w ogóle żadnej presji. Śmieli się ze mnie, śmieli się ze mnie.
Nikt się nie śmiał.
Jesteśmy właśnie przed ostatnim już przedstawieniem, ponieważ nazwa jest długa, więc poratuję się programem. Jest to teatr amatorska trupa rzemieślników ze Sławna, w którym trud umysłowy był dotąd obcy. Pod tytułem Najżałośliwsza komedia o wielce chwalebnej porażce artystycznej drugiej C według snu nocy letniej Szekspira.
Jak? Cała kompania się zeszła? Dobrze. Oto lista nazwisk tych, którzy... Nie, moment. Tych wszystkich, których Sławnie uważa się powszechnie za zdatnych do wystąpienia w naszej sztuczce, przygotowanej na 17. turniej teatralny.
A na widowni bez łez się nie obejdzie. Kiedy ja wystąpię w tej roli, niech publiczność ma w pogotowiu chusteczki.
A to, co mówi Lew, masz na piśmie? Jak masz, to mi daj, bo mnie nauka idzie powoli.
Ty akurat możesz improwizować, bo lew nic nie mówi, tylko ryczy.
To ja zagram lwa także. Ja tak zaryczę, że każdemu aż się przyjemnie na duszy zrobi, jak mnie usłyszy. Zaryczę tak, że aż sam pan dyrektor powie. Niech on jeszcze raz zaryczy. Ja sobie mój ryk odpowiednio ustawię w sensie eksmisji głosu. Mój ryk będzie rykiem słowika. Jego aromaty. Lecz cóż to ha? Głos słyszę. Zostań tutaj samo trzecia. Zaraz wrócę całować ust twoich bławatych.
Niczym lilia akompleksji rumianej, jak róża na krzaku. Ucz twych jak błękit rozbłyskuje miliardami gwiazd. Zrzuć komonto, mój wierny rumaku, i wróć. Spotkam cię tutaj, przy tym sarkofagu.
Sarkofagu, człowieku!
Widzę, na czym ich gałgaństwo polega. Chcą mnie zrobić w konia, to znaczy w osła. Chcą mnie nastraszyć. O nie, to się im nie uda. Niech robią co chcą, ja się stąd nie ruszam.
W całym Sławnie nie ma człowieka, co by tak postawił Pirama jak on.
A jakże? Takiej notorycznej inteligencji to się u żadnego rzemieślnika w tym mieście nie znajdzie. A co za prezencja?
Tak jest, prezencję ma świetną. No i nawet z wyglądu to też całkiem przystojny. No i ten głos. Świetny tenor deliryczny i dykcja bezbłędna. Kontradykcja zresztą też. W ogóle jego technika oralna.
Chyba moralna.
Zbierajcie kostiumy i rekwizyty. Jeszcze raz rzućcie okiem na tekst. Tak czy siak, niech Tyzbe włoży świeżą bieliznę, a ten, co gra lwa, niech nie przycina paznokci. A, i aktorzy moi najmilsi, żeby mi żaden nie żarł cebuli ani czosnku, bo Bóg musimy mieć przyjemny. Tak po paru zdjęciach słyszało się na widowni, że to przyjemna komedia.
Krótko ciągnąca się rzecz o Piramie i jego Tyzbe, tragedia do śmiechu. Śmiech i tragedia? Ciągnie się, a krótkie?
Jada. Czyż o mnie ma zapomnieć ma miła ma? Ha! A ty, o ściano, ściano! Ty najczulszy murze! A, jam już trup, grób umych stóp. Duszo gnaj w raj, zwyż bierz. W skroń łupie dzwon, księżycu won! Ty trupiem żyj i leż!
Czy śpisz? Cichyś jak mysz. Jak to? Ty zimny trup? Mów do mnie wciąż, jak sęp lub wąż. Już grób rozdziawił dziób. Te lilie warg, różany kark, oka zielony groch, kaczeńce lic i nosa szpic. Już grad zgradł i strat starów proch. Lecz precz, łzo, precz! Tę rzecz niech tnie miecz jak gordyjski supeł. Mieczu, krwaw biust, słysz się z mych ust, ja martwa.
Materiał, który oglądacie, jest to tylko krótki zapis zmagań 17. turnieju teatralnego. Pełny zapis jest dostępny w naszym centrum internetowym w szkole. To był czwarty odcinek szkolnej telewizji internetowej. Zapraszamy na następny.